Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony ja, R P G, e, i to jest... E, <clears throat> ale po prostu złapało mnie lenistwo. Miałem co nagrywać. Dwa dni temu był ostatnio FNAF, poczekajcie, ja sobie go ściszę. To jest to czwarta. Nie będę dawał, nie wiem, czy, nie wiem, czy chcecie muzy-, muzykę jakąś tutaj, jeśli tak, to mówcie jaką. Sneaky Snitch nie bardzo pasuje. A więc dobra, jesteśmy w czwartej nocy, za chwilę będziemy. No hello. No hello. Hello. No co jest? Zamknij kod. A, to, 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 to fajnie wiedzieć. No, ludzie, no, przez cika. Widzicie jakie lagi? Dobrze, że Freddy się nie rusza. I dlaczego są takie lagi? Czy ja klikam, żeby to się wyłączyło? Nie wiem, czy jest. Tego nie przejdę. Tego nie przejdę. Dobra.
Mam słuchawkę. Jedno, ale mam, dobra, trzecia jem. Drugi fail w tej grze. Jeśli drugi raz sfailuję, to znaczy, że <clears throat> albo straciłem skilla, albo po prostu ta gra jest trudna, bo ta gra jest trudna. Cztery minuty już nagrywam, och, Jezus. Nie o godzinie, nawet nie na ósmej. szesnaście. Od razu by Foxy. Nie wiem, czy będzie Chica, czy będzie Bonnie. Pamiętajcie sobie pierwszy odcinek. Pamiętajcie słychać tego, jak nawet Foxy'ego nie było. I nie nawet słychać, że te roboty się ruszają. A teraz... Gdzie ma Chiki? Chica jest w kuchni. Nie uciekał. Z tą energią to jest przewalone. Tak, to ja bym mógł się zamknąć i kurde mieć wywalone, nie? Wiem, Chica, że chcesz przygotować dla mnie obiad, ale bez skojarzeń, proszę. Ale... Ale ja nie, nie, no dobra, może chcę. Ale proszę nie straszyć mnie. Daj mi pizzę i sobie pójdź. Dawać lagesy. O fuck. O fuck.
O fuck. Fail będzie. Gdzie kogo kopa? Straciłem teraz dużo energii. Nawet za dużo. To sfailuję, ale to wyłączę przez energię. Nie, Freddy, please. Please. Freddy. Nie. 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 Jest! Jest! Ludzie! O, ale faza! Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Wiecie co? Ja, ja, nie, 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 nie. Dobrze, że Freddy zagrał, wiecie co? O, jest!
Pokonana! Dwa faile tylko. Zumandzio to przeszedł bez faili tylko w piątej nocy, ale dobra, ma... to jest zupełnie co innego. Ludzie, dobrze, że Freddy zagrał tą dłuższą piosenkę, nie tą krótszą. Bo gdyby Freddy zagrał tą krótszą, to bym, to bym dead. To bym po prostu dead. Fox mnie chciał złapać i pomóc Freddiemu, ale no, Freddy zagrał właśnie długą, drugą, drugą pioseneczkę swoją. Udało nam się, tak! Nie wierzę, że nie, nie, za, za drugim podejściem, no w trzeciej nocy fail, w drugiej nocy, w czwartej nocy fail, ale nie, no to po prostu jest M L G, ludzie, M L G. O, bo wy już nie wiecie, jaki teraz, jaki teraz ja mam tego. Jakiego teraz, jakie teraz ja mam... Ach, jaką teraz ja mam ulgę. O kurde, wiecie, jak ja mam teraz, jaką mam teraz ulgę? Ja aż sobie, kurde, coś zainstaluję. Jakąś grę. Gry seks. Kto to szukał? Bo na pewno nie ja. Przy, naprawdę nie ja. Może moja, kuz-, moja, może moja koleżanka albo mój kolega pewnie. Znaczy zboczeni, dobra, nieważne. Bo na pewno nie ja, przysięgam. Dobra, bo wpisałem gry. <laughs> Kurde, mam. Story Ideas Minecraft, ale ten story to jest płatne, no. To są kurde pewnie jakieś... Po, po prostu... Czekajcie, ja tam coś widziałem. To było najlepsze. Wiem, że... Sorry, że przedłużam ten odcinek, ale to było najlepsze, co mogło być. Dobra, a więc... Yy, do zobaczenia w kolejnym odcinku Five Nights at Freddy's yy, piątki... Yy, Boże, piątki. Piątej nocy Five Nights at Freddy's jedynki. Właśnie tego, a więc na razie, cześć, pa.